Cześć! Ja się nazywam Maciej Kozłowski i witam Was w premierowym odcinku Hack Your Body, czyli w programie, w którym zastanawiamy się, jak za pomocą szeroko pojętego biohackingu możemy maksymalizować potencjał swojego ciała. Zapytasz może, czemu biohacking, a nie dieta czy trening? Ano dlatego, że biohacking to między innymi też dieta i trening, ale i więcej praktycznych metod i rozwiązań, które pomogą Ci osiągnąć najlepsze wyniki.
Combine science with legitimate hack your body.
Biohacking to świadome manipulowanie zewnętrznym i wewnętrznym środowiskiem ciała po to, aby właśnie uzyskać jak najlepsze wyniki. To sztuka i nauka optymalizowania swojego życia i ciała. I chodzi o to, aby osiągnąć jak najwyższy możliwy potencjał, poprawiając wydajność, zdrowie i samopoczucie. Biohacking może wspierać wiele, wiele różnych dziedzin życia i mieć wiele zastosowań. Ale tak dla przykładu powiem Wam o koncepcji CUD, ciało, umysł, duch, o której mówię więcej w moim podcaście i odsyłam Was do niego właśnie w tym momencie. Spójrzcie, poprzez trening ciała nie dość, że zyskujemy właśnie efekt w postaci tego, że to ciało jest przystymulowane i jest szansa na to, że będzie lepiej wyglądać, to ponadto mamy więcej energii, redukujemy stres, jesteśmy bardziej pewni siebie. No te czynniki myślę, że wystarczą do tego, żeby zobaczyć, jak aktywność fizyczna i ta praca ciała przekłada się na aspekt fizyczny i na zdrowie psychiczne. A zobaczmy, jeżeli mamy właśnie zdrowe ciało, zdrowy umysł, mamy po prostu taką otwartą furtkę do tego, żeby zajrzeć w głąb siebie, poczuć, jakie mamy potrzeby, możemy się lepiej skontaktować z bazą i poczuć swoje wartości, poczuć to, kim jesteśmy. Dlatego ja uważam, że te trzy sfery się przenikają, a ciało to jest bardzo dobry start do tego, żeby właśnie zacząć całą przemianę holistyczną Ale w Hack Your Body będziemy skupiać się przede wszystkim na ciele. Jako trener i psychodietetyk uważam się za eksperta od tego tematu i również dlatego, że dbam o to, po prostu dbam o to swoje ciało przez, mogę powiedzieć, lata. Od 20 ponad lat jestem związany ze sportem. Od 12 lat trenuję siłowo. Jestem związany ze sportami walki, jestem aktywny, jestem sprawny, dbam o to, widzę połączenia, widzę te połączenia i Wam udowodnię w tym programie, że warto dbać o swoje ciało. I może teraz dalej przejdźmy do tego, jakie są kluczowe czynniki powodujące, że możemy właśnie zmaksymalizować potencjał swojego ciała. Ja się skupię właśnie na takiej pracy od podstaw, na takich fundamentach w dzisiejszym odcinku i będzie to trening, dieta, czyli odżywianie i regeneracja. Zacznijmy może od treningu, który jest fundamentem wzrostu i siły. A dlaczego, zapytasz, fundamentem? Przecież mówi się, że 80% to dieta. Jasne, dieta jest bardzo ważna i do niej zaraz przejdziemy. Ale trening to jest właśnie taki inicjator procesów, wszelkich procesów zmiany i procesów adaptacyjnych, które w to ciało swoje wprowadzamy. A najważniejsza jest regularność i odpowiednia intensywność. I co warto też powiedzieć a propos treningu, to że trening najlepszy z punktu widzenia ciała i sylwetki, jaki jestem w stanie Wam zaproponować, to jest trening oporowy, to jest trening siłowy i to będzie trening, który opiewa przede wszystkim o ćwiczenia złożone, wielostawowe, takie jak przysiady, martwe ciągi, wiosłowania. Nie zrozumcie mnie źle, bo ja nie neguję wszelkich innych form treningu, czy to cardio, czy to ćwiczeń na maszynach izolowanych, ale chodzi tutaj w tym momencie o tak naprawdę zmiany hormonalne w naszym organizmie i to na tym chcę się skupić w tej części treningu. Dlatego zwiększajcie proszę obciążenie lub intensywność, bo ważna jest progresja w tym wszystkim, żeby się nie zastać, żeby robić progres i żeby też challenge'ować się, bo to w skali procesu, jakim jest zmiana sylwetki, jest no takie kluczowe z punktu widzenia też nudy, żeby nie zastała nas ta nuda i stagnacja, bo wtedy naprawdę może się odechcieć i zbłądzimy, pójdziemy gdzieś w inną stronę, w jakieś używki, w jakieś imprezy, jakieś głupie zachowania, zamiast utrzymać się w tym naprawdę dobrym postanowieniu. Przejdźmy dalej do diety, czyli tak naprawdę dla naszego paliwa.
Czemu nie zaczniemy traktować się jak na przykład Ferrari? Czemu traktujemy się jak jebany maluch, który ledwo ciągnie, który pruka i tak my siedzimy w tej kanapie, wpierdalamy fast foody czy tam jakieś inne słodycze, obżeramy się masą, masą takiej przetworzonej żywności, która destruktywnie działa na nasze ciało i umysł, bo te wszelkie toksyny tam znajdujące się powodują masę, masę komplikacji w naszym ciele i potem jest naprawdę bardzo duża praca podejmowana przez organizm do tego, żeby się z tego uwolnić. Dlatego kluczowe będzie podejście do tego w sposób jakościowy, a nie ilościowy. Ilościowy jak najbardziej i ta ilość odpowiednia musi być, jak chociażby w postaci białka, czy odpowiedniej podaży kalorii, czy tłuszczy, czy węglowodanów. I na tych aspektach chciałbym, żebyśmy się skupili, bo najważniejsze w tym wszystkim jest, mówi się o deficycie kalorycznym. Okej, jest to mega ważne i bez niego nie jesteśmy w stanie redukować, ale optuję w tym momencie za jakością pożywienia, ponieważ nie będzie tym samym chudnięcie, nienawidzę tego słowa, chudnięcie na produktach przetworzonych o wysokiej wartości energetycznej z kalorii, ale o bardzo ubogiej wartości w makro i mikroskładniki, co może doprowadzić do tak naprawdę wyjałowienia ciała, a nie do odbudowy ciała. Bo co też tutaj kluczowe w tym deficycie i też w kontekście tej jakości pożywienia, a mianowicie to, że my podczas redukcji nie chcemy właśnie chudnąć, czyli tak naprawdę tracić tylko masę ciała. My chcemy redukować tkankę tłuszczową i to jest tak naprawdę najbardziej kluczowe dla nas w redukcji. A żeby do tego doszło, to musimy wspierać chociaż tą masę mięśniową, którą mamy, którą nagromadziliśmy też w procesie budowania masy <laughs> ogólnej, ale gdzieś ta masa mięśniowa też jest. Jeżeli nawet nie byłaby jakaś imponująca, to zawsze warto ją chronić, zawsze warto ją zabezpieczyć i zawsze warto jeszcze ją rozbudować według naszych naturalnych predyspozycji. I przejdźmy może sobie do tych makroskładników teraz. I tak jak powiedziałem o kaloriach, ważne będzie, bardzo ważne będzie spożywanie odpowiedniej ilości białka. I tu mam na myśli od między 1,6 gramów do 2,2 gramów na kilogram masy ciała. Tyle jest podawane w literaturze jako taka Optymalna ilość białka i to z punktu widzenia redukcji, bo to będzie bardzo ważny też makroskładnik w kontekście redukcji, jak i budowania masy mięśniowej. Białko to jest tak naprawdę podstawa, jeżeli chodzi o budulec i też wspiera procesy regeneracyjne, także będzie kluczowa, jeżeli chodzi o sylwetkę. To ten składnik jest tak naprawdę najbardziej kluczowy. I sięgaj proszę Cię po wysokiej jakości produkty, tak jak wcześniej powiedziałem, zawierające białko, jak na przykład dobrej jakości mięsa. I ważne jest, żeby nie kupować takich klasycznych wyrobów mięsnych, bo to nie można inaczej nazwać, tych produktów zapakowanych w plastikowe pudełka, mięsopodobnych, ale myślę, że jak ktoś miał do czynienia z wysokiej jakości mięsem, to widzi, że to jakaś struktura przypominająca mięso, ale to do mięsa nie jest podobne. Także ja zachęcam Was do tego, żebyśmy dbali o tą jakość. Co jeszcze możemy z białka poza tymi mięsami? Możemy też jaja. Jaja są bardzo ważnym, bardzo ważnym produktem. Ja już tak się śmieję, że gdybym miał skończyć na bezludnej wyspie, to jedyny produkt, jaki bym wziął ze sobą, to byłyby jajka, ponieważ uważam je za taki naprawdę superfood. Niesamowity indeks aminokwasów, białko, tłuszcz, witaminy. Naprawdę to jest, nawet ze skorupki wapń możemy jeszcze wydobyć, także na bezludnej wyspie by byłoby idealnie. Ryby też, chociaż z rybami trzeba uważać, bo coraz więcej dochodzi do mnie informacji, jakoby te ryby były bardzo zanieczyszczone, dlatego też zwracam uwagę i apeluję o wybór jakościowy. I co? Zdrowe tłuszcze. Zdrowe tłuszcze też warto przyjmować. A to dlaczego? A to dlatego, że one poza tym źródłem energii, jakim niewątpliwie dla nas będą, będą też budulcem hormonów i błon komórkowych. Tak, tak, tłuszcz jest mega istotny i to, że ty utniesz tłuszcze w diecie, to nie znaczy, że zgubisz fat ze swojego ciała, bo to tak się nie odbywa. To się odbywa w nadmiarze kalorycznym i w procesie, kiedy twój metabolizm nie jest w stanie już przetwarzać tej energii, którą nagromadziłeś, a nie tylko i wyłącznie z tego, że to jest po prostu nadmiar tłuszczu. Może to być nadmiar tłuszczu, może to być nadmiar węglowodanów, a to raczej częstsze albo połączenie tych dwóch. Więc jak najbardziej tłuszczu nie ma co się bać, trzeba wręcz świadomie wybierać dobre źródła tłuszczy, takie jak na przykład orzechy, awokado, oliwa z oliwek, olej kokosowy, masło klarowane. To są produkty, które mogą i powinny się wręcz znaleźć w naszej diecie. Nie zapomnijmy też o węglowodanach, które mogą być dla nas kluczowe, chociażby nawet z punktu widzenia energii na treningu. Ale dużo teraz się mówi, szczególnie w nurcie biohackingu, o podejściu low carb, czy to diety keto, czy to diety carnivore. I ja zachęcam osobiście do tego, żeby eksperymentować, czy to z rotacją makroskładników, czy to ogólnie z podejściem żywieniowym, dietami, jak to zwał, tak zwał, ale w tym podejściu żywieniowym ja uważam, że kryje się tak naprawdę potężne narzędzie do tego, żeby nasze ciało optymalizować, czy tam maksymalizować jego potencjał, ale często się jego boimy, często mamy z tym problemy i nie umiemy sobie z tym poradzić. Dlatego jeżeli chcecie pomocy indywidualnego podejścia, zgłoście się do mnie, link i e-mail do mnie poniżej w opisie tego odcinka. Przejdźmy sobie dalej, kochani. Regeneracja tak naprawdę klucz do odbudowy i postępu, bo co, gdy nie mamy odpowiedniej ilości regeneracji pomiędzy sesjami? Ano to, że nie jesteśmy w stanie pewnych rzeczy przeskoczyć. Nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, dlatego idealnie byłoby mieć te 12 do 24, nawet do 48 godzin przerwy między jednostkami, szczególnie tymi ciężkimi. Właśnie to jest też w tej regeneracji takie o tyle trudne, że ciężko jest to wyczuć. Jeżeli też mamy małe doświadczenie, zaczynamy gdzieś tą swoją podróż fitnessową, ciężko nam będzie to wyczuć. Dlatego istotny jest bardzo plan treningowy indywidualny, pod nasze potrzeby, pod naszą sytuację życiowo-treningową, po to właśnie, żeby też optymalizować ten czas i rodzaj regeneracji, bo warto tutaj wspomnieć o takim najważniejszym czynniku regeneracji, jakim jest sen, którego powinno być od 7 do 8 godzin dziennie i to nie ma drogi na skróty, nie skracamy sobie dnia, Nie kosztem snu. Kiedyś ja pamiętam takie podejście było, że a to mniej będę spał, to zrobię to i to i tamto jeszcze. A teraz nie, na szczęście już to przechodzi do lamusa i ten fokus czy priorytet na sen w kontekście regeneracji jest dużo bardziej poważany. Dlatego bardzo mnie to cieszy, ale poza samym tym snem, który jest najbardziej kluczowy i tu nie ma co ukrywać, ważne będzie też zadbanie o higienę tego snu, no bo sam czas to nie jest wszystko i jeżeli zależy nam na dobrej jakości snu, warto będzie też na przykład wdrożyć takie strategie jak unikanie światła niebieskiego przed snem, czy regulacja rytmu dobowego, też chociażby poprzez właśnie unikanie tego światła niebieskiego przed snem, ale też unikanie tego światła niebieskiego zaraz po wstaniu, a zamiast tego na przykład skontaktowanie się z energią słońca, ze wschodzącym słońcem i z promieniami czerwonymi, podczerwonymi, które bardzo dobrze stymulują nasze hormony i neuroprzekaźniki odpowiadające za szczęście, motywację i energię. I co ważne też na pewno, żeby w tej higienie snu zadbać o takie ciemne, ciche pomieszczenie. Warto też zadbać o temperaturę w tym pomieszczeniu, bo też na pewno zauważyliście, że w upały ciężej wam się zasypia, ciężej wam się śni, ta jakość snu jest gorsza. Ja na przykład lubię mieć otwarte okna nawet w zimie, jeżeli chodzi o sypialnię, i bardzo mi to służy. Uważam, że ten sen jest lepszy, lepiej regeneruje. Jest z jedynych minusów to, że ciężej się wstaje. Kolejnym elementem regeneracji będzie aktywna regeneracja. I co mam tutaj na myśli? A mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju delikatne ruchy, jak na przykład spacer, czy walka z cieniem na przykład. Ja lubię sobie robić walkę z cieniem taką bardzo easy, taką z poczuciem flow, a nie na spinie. Może to być na przykład yoga, jakiś stretching, jakaś forma naprawdę ruchu takiego, który nie będzie od was wymagał super, super fokusu i zaangażowania, tylko wręcz będzie dawał wam takie poczucie relaksu w trakcie. Poprzez taki aktywny wypoczynek, aktywną regenerację przyspieszamy usuwanie produktów przemiany materii z organizmu, co też przekłada się na taką detoksykację i też regenerację w efekcie końcowym. Medytacja, techniki oddechowe. To wszystko będzie wpływało również na stan naszego umysłu, stan naszego układu nerwowego Bo warto może też i w tym momencie powiedzieć, bo nawet sam trening to nie jest tylko praca mięśni, to też jest stymulowanie układu nerwowego. Ja wcześniej powiedziałem o układzie hormonalnym, ale też ten układ nerwowy. I to wszystko warto jakby uwzględnić i dążyć do takiego balansu homeostazy, żeby nie wyeksploatować swojego ciała, nie doprowadzić do kontuzji, przetrenowań czy innych efektów ubocznych, które będą nas oddalały od naszego celu sylwetkowego. Kochani, czyli co? Mamy trening, dieta i regeneracja. 3 filary tak naprawdę, bez których nie jesteśmy w stanie osiągnąć pełni potencjału naszego ciała. Jeżeli mamy zadbany tylko trening, ok, fajnie, stymulujemy, zyskujemy wiele benefitów, bo ruch i trening to nie jest właśnie ta sylwetka, to nie równa się lepsza sylwetka. Ona może się równać, ale to też w połączeniu dalej z tym czynnikiem dietetycznym i regeneracyjnym. Sama dieta też, tak jak powiedziałem wcześniej, możemy doprowadzić do sytuacji, w której schudniemy samą dietą. I na pewno ta sylwetka zmieni się, jeżeli byliśmy otyłą osobą i schudliśmy poprzez samą dietę, to na pewno ta sylwetka wyjdzie nam in plus w tym rozrachunku. Ale czy to jest optymalne podejście? Nie jest. Oczywiście najlepiej jest połączyć to z dietą i z treningiem, chociażby w kontekście skóry, z którą często osoby otyłe zmagają się po procesie redukcji i mają problem z nadmiarem tej skóry. I taki trening na przykład, czy podejście optymalne do regeneracji może te efekty w postaci obwisłej skóry zminimalizować, a wierzę, że też, że w takim podejściu smart do odchudzania, nie lubię tego słowa, tej redukcji tak naprawdę, czy tam rekompozycji ciała, będzie dużo, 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 dużo mniejsze. I co, pamiętajcie kochani, to nie jest wyścig. To nie jest wyścig. To nie chodzi o to, żeby dzisiaj zrobić trening, wyspać się i zjeść posiłki zgodne z planem, czy jutro i pojutrze i cały tydzień utrzymać <gasps> i potem nie mieć siły już na następne tygodnie, tylko właśnie najlepiej to sobie stopniowo zaczynać, wprowadzać stopniowe zmiany, wzmacniać cały ten proces, wzmacniać całą tą strukturę tych nawyków i wtedy uwzględnić, że to jest tak naprawdę maraton, to jest długi dystans, który Będzie pokonywany do końca tak naprawdę naszego życia, bo co? Bo zdobędziemy tą upragnioną formę i co, usiądziemy na kanapie, kurwa, z telefonem, z fast foodami i wszystko spierdzielimy? No, myślę, że to nie jest rozwiązanie. Myślę, że warto sobie znaleźć taki sposób, który będzie optymalny w kontekście naszego lifestyle'u, w kontekście naszego życia, życia prywatnego, zawodowego, ale też właśnie taki idealnie zoptymalizowany pod kątem sylwetki. Sylwetki tutaj w kontekście tego programu, ale ja naprawdę wierzę, że to jest dużo więcej i ta sylwetka to tak naprawdę jest efekt uboczny, a to, co najważniejsze, to właśnie ten poziom energii, ten fokus, bystrość umysłu, pewność siebie, redukcja stresu. To są naprawdę potężne czynniki, które mnie osobiście bardziej motywują do tego, żeby trzymać się tych założeń, trzymać się tych praktyk biohackingu. I kluczowe tu będzie konsekwencja i cierpliwość. Bez tego nie jesteśmy w stanie. I dobrze by było mieć, przynajmniej na początku tej swojej drogi, tej swojej zmiany, osobę, mentora, coacha, który będzie cię prowadził. Dlatego jeżeli zastanawiasz się, czy masz potrzebę, to odzywaj się do mnie, theultimatebody@.pl. To jest właśnie ten mail, który może zmienić twoje życie. I co, jak zacząć, może zapytasz? Zacznijmy od tego, że wprowadzisz regularne sesje treningowe. Niech to będą 2 sesje w tygodniu na początek po 45 minut, ale przyjdź, odhacz, zobacz, jak się czujesz, zobacz, jakie jest zadowolenie, jaka jest energia, jak dużo ci to dało i zbudowało cię, że ty pomimo tego, że nie chciało ci się, czułeś wiele strachu, to środowisko siłowni nie jest dla ciebie optymalne, nie czujesz się tam jak ryba w wodzie, a mimo to poszedłeś, zrobiłeś i co? I możesz być dumny z siebie, możesz odhaczyć ten task, możesz nakręcić się na następny. I co? I jakby może rozpatrzmy to w kontekście tych trzech filarów, czyli co? Zacznij sobie od 2 treningów 45 minut dziennie, całego ciała, dowolnie, zacznij od tego, zbuduj habit, zbuduj nawyk. Co do odżywiania, na przykład wprowadź intermittent fasting, okno żywieniowe. I to będzie wszystko. I ogranicz ilość spożywanych posiłków do 3, w tym przekąski, więc myślę, że da ci to do myślenia i pokażę, że tych przekąsek nie warto mieć. Zadbaj o higienę snu, to o czym wcześniej powiedziałem. Może zacznijmy od tego, że na godzinę przed snem odłożysz wszelkie bodźce typu social media, film, internet i to będzie też dobry początek do tego, żeby wpłynąć na ten sen, czyli taką regenerację naszego organizmu. Typowe błędy, zbyt duża intensywność, to co wcześniej powiedziałem.
Niestety, ale szczególnie wśród młodych adeptów zauważam taką tendencję, że te ciężary są przytłaczające. Ja się nie dziwię, że oni potem tracą do tego zajawkę i pasję, więc nic na siłę, nic na siłę. Na początku naprawdę poznajmy siebie, dopiero wtedy będziemy mogli używać tego w sposób do tego przeznaczony. Na początku nie jesteśmy w stanie. Stopniowo zwiększaj intensywność i zachowaj ten balans. Brak konsekwencji w diecie i no to jest niestety potężna zmora naszych czasów, ponieważ ten przemysł spożywczy nie pomaga, te reklamy, które widzimy wszędzie tak naprawdę, nie pomagają. Żyjemy w erze konsumpcjonizmu i raczej nie ma tak, że ktoś nie ma co zjeść, raczej jest właśnie ten dostatek i to powoduje, myślę, że jesteśmy niestety mało asertywni w kwestii jedzenia, dlatego uważam, że to jest też duży błąd i jeden z częstszych, że nie jesteśmy w stanie wytrwać w tych postanowieniach żywieniowych. I co ignorowanie regeneracji, myślicie sobie, a co on pierdoli, będę usuwał światło niebieskie ze swojego życia, to co ja mam za życie wtedy? No przykro mi, że tak do tego podchodzisz i naprawdę to jest w takim momencie smutne dla ciebie. Łączę się z tobą w bólu, ale mimo wszystko jednak myślę, że warto w to zainwestować, a co zainwestujesz to tylko tak naprawdę czas, który się potem tobie zwróci w postaci lepszego funkcjonowania, lepszej produktywności, więc tak naprawdę to jest inwestycja czas za czas. <laughs> I co? Jak tego unikać? Słuchaj swojego ciała. Na początku swojej drogi może być to ciężkie, bo jeszcze nie czujesz, nie rozumiesz tego ciała w kontekście tych praktyk, ale to wszystko na spokojnie, daj sobie czas. Stopniowo zwiększaj intensywność, nie zaczynaj na hura, nie ruszaj od razu na bicie rekordów, bo to nie o to w tym chodzi. I tak jak powiedziałem, maraton, nie sprint. Dbaj o balans tak naprawdę między pracą, odpoczynkiem i mam tutaj na myśli pracą w kontekście treningowym czy żywieniowym, bo to też są czynności, o które trzeba zadbać. Ja to traktuję czasami w formie takich tasków pracowniczych. I warto zadbać o ten balans i ten odpoczynek sobie dać, nie dać się zwariować. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak zhakować swoje ciało i wydobyć z niego maksimum potencjału, to subskrybujcie ten kanał, dajcie lajka, łapka w górę i skomentujcie, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnym odcinku. A jeśli szukacie indywidualnej pomocy, możecie się ze mną skontaktować na tego maila. Szczegóły znajdziecie też w opisie pod spodem. Dzięki za obejrzenie i pamiętajcie, że wasze ciało to jest wasza świątynia i dużo się mówi o inwestowaniu w nieruchomości.
Ale wiecie, co wam powiem? Że tak naprawdę to wasze ciało jest miejscem, w którym spędzicie całe swoje życie. I z tym akcentem was zostawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.